Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty. Łukasz Ekiert, ze mną Denis Załęcki, witaj.
Cześć, witam wszystkich.
Ciężka rozmowa, ciężkie dni za nami. Dużo rzeczy się wydarzyło. Teraz już troszeczkę jest inny obraz tej całej sytuacji, bo chyba ty i Michał też sobie to gdzieś tam, nie wiem, czy przez osoby trzecie czasami wyjaśniliście i sytuacja jest już troszeczkę inna niż była.
Tak, jest na razie zupełnie inna. Ja zostałem wprowadzony w błąd, tak samo jak i Michał. Boxdel został wprowadzony w błąd. A co przyniesie przyszłość? Zobaczymy.
No i tutaj też ja zostałem wprowadzony w błąd, też były ponagrywane storki, no wszystko to było w emocjach, no też i Denis się nie dziwi, ja się nie dziwię, no bo jak komuś by został rozwalony samochód, a wiadomo, jaka była wtedy sytuacja, to no dużo rzeczy można powiedzieć, dużo rzeczy można zrobić, no dobrze, że tam jest już wszystko w kuluarach gdzieś tam chyba wyjaśnione, nie?
Tak, też tak uważam.
A powiedz mi, taka sytuacja działa na ciebie właśnie motywująco, demotywująco przed turniejem, no bo powiedziałeś, że się odcinasz, ale jednak ta medialna batalia gdzieś tam cały czas była, wiesz, jeszcze z Markiem sytuacja, gdzieś tam musiałeś jechać do Poznania, Boxdel nagrywa filmy, no mielone było to wszystko, nie?
Tak, mielone, ale no przechodziłem w życiu gorsze rzeczy. Przechodziłem takie rzeczy, że nie chciałbym o nich teraz mówić, ale no ten ostatnie 2 lata frików umocniły mnie tak, że po mnie to wszystko spływa. Już miałem takie hejty, tak ludzie mnie dojeżdżali tam w internecie, się tam pruli i tak dalej. Później miałem walki z ciężkimi zawodnikami jak Omielańczuk czy Buła, Wielki Bu. No ciężko było psychicznie z tym poradzić, ale już jest zajebiście. Teraz jestem taki spokojny jestem, że na walce to no, przez ten mój spokój myślę, że wygram, nie? Bo zawsze byłem taki rozjechać, nie? I to się pompowałem za szybko, a teraz jest dobrze, ważę 102 kilo, także jest gitara.
Chyba dobrze, że wszystko się wyjaśniło przed walką, co? Bo jakby tak do samej walki to było mielone, to myślę, że dla żadnej strony nie byłoby to dobre.
Tak, ale i tak bym się odciął, tak jak się odciąłem, to i tak bym się odciął, także no, jest git.
Dobra, powiedz mi jeszcze, jak to w federacji było, nie wiem, czy załatwione, czy wyjaśnione, bo wiem, że jakieś tam interwencje musiały być, skoro też padło jakieś oświadczenie i gdzieś tam ten rozejm przynajmniej na papierze jest.
Wiesz co, federacja się na pewno na ten temat wypowie oficjalnie dla widzów, nie? No bo dlatego widzowie będą chcieli i federacja wiem, że takie plany mają.
Okej. Powiedz mi, ty już masz dość takich batalii, tych medialnych, wolisz, wiesz, bo sam powiedziałeś, że wolisz się bić w oktagonie niż jakieś takie batalie właśnie na Instagramie, YouTubie toczyć.
No ja nie jestem internetowy, nie jestem youtuberem jak reszta, nie umiem grać w internet, jak to mówił Wardęga, że nie potrafię grać w internet, on potrafi, potrafią oni wszyscy. Trochę się z tym gubię, za bardzo emocjonalny jestem, za dużo krzyczę czasem, bo się i później ta narracja wychodzi na odwrót.
Powiedz mi, jeśli chodzi o właśnie o Sylwestra Wardęgę, dlaczego zdecydowałeś się gdzieś tam do niego napisać, bo no on bardzo nieprzychylnie się o tobie wypowiadał, ty też się nieprzychylnie o nim wypowiadałeś, to był taki trójkąt, nie? Boxdel, ty, Wardęga i nikt się nie lubi w tym trójkącie, nie?
Tak. Wiesz co?
Uważam, że ma rady, nie? Uważam, że ma gość dobre rady, więc czasem fajnie tak napisać sobie do kogoś takiego inteligentnego, co potrafi grać na internet, może coś tam doradzi, coś tam podpowie, to oczywiście wezmę jego rady sobie, nie? A to, że mnie wkurwia, no to wiadomo, że mnie wkurwia, ale no nie ma co gadać, jest bardzo mądrym gościem.
Dobra, powiedz mi, jak ty reagowałeś też na to, że zawiązała się gdzieś tam jakaś koalicja pomiędzy Oskarem Wierzejskim a Denisem Labrygą, no bo jakiś czas temu tutaj doszło prawie do mocnych zdarzeń, że Denis Labryga udzielał, znaczy Oskar Wierzejski udzielał wywiadu, Denis w niego wleciał, a teraz chcą walki 2 na 2 z tobą i z Szachtą.
Nie wiem, jak co na ten temat, kurwa. Poczekaj chwilę.
Ty kapsel z nim wywiad przed programem, po programie się robi, a nie przed
Czemu? A, czy to, <laughs> coś mu się... Ty, Alan, pomieszało ci się coś?
Dobra, <laughs> mów.
Co to są w ogóle tutaj?
Agresywny, ale on jest zbyt agresywny.
Tak. Bo nagrał ostatnio rolkę na tym, z zawodnikiem KSW, nie?
Tak.
I mu się...
Ja, pomieszałem, ja, kozak mi się...
Kozak mu się włączył. A widziałeś tą rolkę?
Nie widziałem. A nie, widziałem, ja.
Ty, ale jakiś ten cwany zrobił Alan, co?
Widziałem. Jo.
Kurde, wchodzi, przerywa ci wywiad, nie?
No, tak. Nie, ma tam jakiś ważny temat do mnie, także zaraz z nim pogadam.
Dobra, proszę. A jak ty wy właśnie z Alanem teraz?
Nie, jest elegancko, lubię go, śmieszny jest.
Tak?
No, taki niegroźny chłopaczek, spoko.
A też friki chyba tobie pokazały, że jak są konflikty gdzieś tam poważne, to potem z biegiem czasu mogą się stać, może nie, że jesteście jakimiś kumplami, ale że macie takie bardzo neutralne relacje, nie?
Tak. Nie, jest luz, mamy luz do siebie, tak.
Dobra, wracając do pytania, bo chciałem zapytać właśnie o tą potencjalną walkę ty z Szachtą na Labrygę i Wierzejskiego. Jest to możliwe? Bo to byłby taki mocny freak fight, nie?
Wszystko jest możliwe, nie? Dobrze zapłacą, to wszystko jest możliwe, nie?
Jak ty właśnie oceniasz to, że Labryga z Oskarem Wierzejskim już teraz są w takiej koalicji gdzieś tam na was, jak można to tak nazwać?
Nie wiem, no ja to uważam, że dla zasięgów, dla hajsu, no to ludzie się łączą, nie?
Mhm.
I później tworzą jedność. Zaraz pewnie może być tak, że się znowu zaraz podzielą, nie? To jest, wiesz, świat freak fightu.
Kurde, ale mocno jest pokręcony ten świat, co? Też niektórzy...
Jest popierdolony ten świat.
Najbardziej mnie denerwowało, jak ludzie gdzieś tam mówili, że... Czy denerwowało, ja to mam gdzieś w dupie, ale że konflikt między tobą a gdzieś tam Michałem, że to jest wszystko ustawione, a gdzieś tam widać te emocje i jak jesteś tutaj, bo ludzie, wiesz, siedzą przed komputerami i mogą gdzieś tam myśleć, kurde, pewnie się ustawili, żeby zrobić pieniądze. Sylwester Wardęga też to tak mówił, ale mi się wydaje, znaczy jak ja miał postawić pieniądze, to postawiłbym, że to nie było nic udawane tutaj między wami, nie?
Nie, w życiu, nie. Za daleko zabrnęło, za daleko zaszło wszystko, żeby to było ustawione, nie?
Bo gdzieś tam Wardęga to poddawał wątpliwości, nie? Że to jest ustawiony konflikt.
On do tej pory tak myśli.
Dobra, a myślisz, że ten rozejm, który jest teraz, bo też ludzie mówią, a teraz jest rozejm i pewnie się ustawili, żeby właśnie tą walkę, bo jest zawieszenie broni, to nie ma jakiegoś tam rozejmu, nie?
Tak. Jest zawieszenie broni.
No właśnie, a powiedz mi, czy to zawieszenie broni może się potem przeobrazić w też te neutralne stosunki, czy już to zabrnęło za daleko?
Czas pokaże, nie? Czas pokaże.
Bo to też inaczej, że nie trzeba się nawalać gdzieś tam w internecie i jak się zobaczy, ale można mieć stosunki takie, że się o kimś nie wypowiada, nie mówi, nie patrzy w jego kierunku, no.
Ja nawet o tym nie myślę, ci powiem. Tak, jasne, pewnie. Wszystko jest do dogadania, także na spokojnie, nie?
Dobra, i pytanie, kiedy walka z Denisem Labrygą?
Zobaczymy.
No bo to jest walka, którą no wszyscy oczekują, już to też doszło do takiego stadium, że I ty wiesz, i Denis wie, i wszyscy wiedzą, że to się musi wydarzyć. Nieważne za jakie pieniądze, nieważne w jakiej federacji, to musi się wydarzyć.
Wydarzy się na pewno, ale czy będzie pierwszy Labryga, czy Tazy, no to już nie ode mnie zależy. To federacja rządzi, nie? Ja tu obojętnie, ja tego i tego.
No a ty byś kogo bardziej chciał pierwszego?
Mi to powiem ci, kurwa, no tak, to powiem ci tak, ludzie chcą wtedy, kiedy jest jakiś konflikt.
Kurczę, nie no, ale no widzowie, wiesz, chcieliby jednak tego Denisa, nie? Że to jest takie starcie na szczycie wasze, nie? Jest.
Ja z Tazem widziałeś, też wtedy ludzie chcieli mnie z Tazem, nie? A wtedy się obstrał, wtedy nie chciał walki, nie? Mi to jest obojętnie. Może być pierwszy Labryga w kwietniu, a później może być w czerwcu, czy tam w listopadzie Tazy, bez różnicy.
A wycofanie się Taziego z turnieju to twoim zdaniem właśnie obsrał się?
No 100%. To każdy ci powie, że się obsrał.
Tak, naprawdę? Ale siedział u Mateusza Kaniowskiego w pieluszce i się śmiał z tego.
No to idiota jest, no to jest idiota. No jak facet może wyjść w pieluszce. Przecież to jest komedia.
Dobra, Denis, gdzieś tam jesteś stawiany w roli jednego z faworytów do wygrania turnieju. Jak ty się na to zapatrujesz? No bo jednak Halman jest bagatelizowany. Wydaje mi się, że też przez ciebie i przez wiele osób. No jednak gość walczył w UFC.
Nie no, ja uważam, to jest Halman jest faworytem teraz główny w turnieju, nie? To słyszałeś czy nie?
Nie, nie.
Halman jest teraz na pierwszym miejscu, nie?
Ale przez bukmacherów?
Tak, wszystkich, no.
No to nawet nie wiedziałem właśnie. Bo mi się wydaje, że on był bagatelizowany przez wszystkich, że tak...
No, także... Nie, pewnie sobie zobaczyli później jego walki i tak dalej. No ja uważam, że jest na topie, nie? Ale no go nie ma co gadać. Nie?
Dobra, jeszcze jak typujesz pojedynek Labrygi z Pasternakiem, no bo z jednym się będziesz bił, z drugim się biłeś.
Wydaje mi się, że Pasternak.
Tak, dobra, nie zatrzymuję. Dzięki wielkie.
Dzięki.
Dzięki.